Na giełdach mamy ogromne spadki, w Polsce rum na rynku nieruchomości i mamy koronawirusa, zagrożenie rozszerzeniem się epidemii. Pytanie jest takie, czy teraz to jest dobry moment dla Kowalskiego, żeby zaciągać kredyt?
No, to zależy oczywiście na co, jaki jest cel, jakie są potrzeby Kowalskiego, jak on ocenia swoją sytuację materialną, nie tylko dziś, ale w najbliższej perspektywie.
No dobrze, ale jakbyśmy spojrzeli na stopy procentowe.
Jeżeli chodzi o stopy procentowe, nie spodziewam się żadnych zmian stóp procentowych w najbliższym czasie. To, co może mieć miejsce, takie sygnały też płyną na przykład z badań Narodowego Banku Polskiego. Dostęp do kredytów może być utrudniony, w tym sensie, że warunki udzielania tych kredytów mogą być zaostrzone w najbliższym czasie, w związku z tym, że sytuacja gospodarcza nie będzie już tak dobra, jak była w roku 2019. Spodziewamy się nieznacznego wzrostu stopy bezrobocia. Tempo wzrostu płac nie przyspieszy. Banki mogą być troszkę bardziej ostrożne, jeśli chodzi o udzielanie kredytów i zapewne będą. I to jest taka sytuacja, w której no, to gospodarstwo domowe, które myśli o tym, żeby dostać kredyt, może się zderzyć z taką sytuacją, w której warunki udzielenia tego kredytu będą mniej korzystne.
No ale jest pytanie tutaj takie.
Natomiast tak.
Mamy do wyboru już w tym momencie kredyt ze stopą zmienną lub kredyt ze stałą stopą procentową. Więc jeżeli to podwyżka stóp procentowych się oddala, to wzięcie kredytu ze zmienną stopą procentową jest może racjonalnym wyjściem.
No ale pytanie, o jakich kredytach mówimy. Jeśli chodzi o kredyty mieszkaniowe, to tych kredytów o stałej stopie jest bardzo niewiele, a jeśli one są, to ona jest wyższa, to ona jest wyraźnie wyższa niż stopa, powinna być wyraźnie wyższa niż stopa bieżąca.
Na 5 lat.
Oczywiście w tej chwili mamy do czynienia z czymś, co nazywamy odwróconą krzywą dochodowości, ale jest pytanie, na ile to będzie zjawisko trwałe. No, gdyby, czysto hipotetycznie, co jest mało prawdopodobne, bardzo mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę w tej chwili układ krótkoterminowych i długoterminowych stóp. Gdyby gospodarstwo domowe, powiedzmy sobie, otrzymało ofertę kredytu według stałej stopy pięcioletniej, tak, po 5 latach z odnowieniem,
No i ta miesięczna nie jest wyższa wielokrotnie.
powiedzmy sobie, niższej niż oprocentowanie kredytu według stopy zmiennej, to wtedy można by było taki scenariusz rozważać, nawet biorąc pod uwagę jakieś ryzyko, ale takiej stopy nie ma.
Ale takiej stopy nie ma.
W związku z tym wydaje mi się, że dzisiaj, biorąc pod uwagę nasz scenariusz, Scenariusz dotyczący stóp procentowych w perspektywie najbliższych kilku lat. My się spodziewamy podwyżki stóp w połowie 2022 roku. No to są na tyle nieduże zmiany, których oczekujemy, jeśli chodzi o stopy w takim horyzoncie, dajmy na to pięcioletnim, że ten kredyt oparty o stopę zmienną, jeśli mówimy o kredycie mieszkaniowym oczywiście, on pozostanie wciąż atrakcyjny. A doradzać nikomu nie chcę, bo to jest indywidualna decyzja każdego kredytobiorcy. Natomiast te stopy procentowe dzisiaj, te krótkoterminowe, one są wciąż atrakcyjne, są niskie i takie niskie pozostaną, jeśli podwyżki będą miały miejsce. To jest wciąż w naszym scenariuszu, podkreślam, one są bardzo odległe, z 2022 rok, to będą podwyżki nieznaczne.
Ale jest jeszcze drugi czynnik, który trzeba brać pod uwagę, zaciągając kredyt, zdolność gospodarstwa domowego do obsługi tego kredytu, no bo może zdarzyć się tak, że koniunktura gospodarcza ulegnie pogorszeniu, zwiększy się bezrobocie, można stracić pracę. Czy według Pana tutaj istnieje jakieś zagrożenie w ciągu najbliższych lat?
No patrząc na przeciętne gospodarstwo domowe, a przeciętne gospodarstwo domowe możemy traktować jako, powiedzmy sobie, podmiot, który jest powiązany z naszą oczekiwaną przez nas sytuacją na rynku pracy, no to dużego pogorszenia się nie spodziewamy. Spodziewamy się delikatnego wzrostu stopy bezrobocia w tym roku i również w roku kolejnym, ale to nie będą duże zmiany, więc oczywiście to oznacza, że będą gospodarstwa, których sytuacja materialna może się pogorszyć na tyle, że jeśli dzisiaj wezmą kredyt, to za ten rok czy za dwa może być im trochę trudniej ten kredyt obsługiwać. To jest jasne. Jesteśmy na górce cyklu koniunktury. W tej chwili wzrost będzie wyraźnie spowalniał. Dalsze spadki stopy bezrobocia już nie nastąpią. No i w takich uwarunkowaniach oczywiście będą jakieś gospodarstwa domowe, w przypadku których ta sytuacja materialna może się zmienić na tyle, że mogą się pojawić problemy z obsługą kredytu, ale jeśli popatrzymy na całość tej sytuacji gospodarczej, no to to będzie wciąż relatywnie niewielka grupa gospodarstw domowych. Znaczy nie spodziewamy się, żeby spowolnienie wzrostu gospodarczego, którego oczekujemy, miało silny wpływ na rynek pracy, silny negatywny wpływ na rynek pracy. To wynika po pierwsze z założenia, że polska gospodarka jednak łagodnie wyląduje. Po drugie z takiego typowego przebiegu zmian na rynku pracy, polegającego na tym, że tu mamy do czynienia z dużą inercją. Nawet gdyby dzisiaj to spowolnienie było głębsze, wyraźnie niż oczekujemy, to sytuacja na rynku pracy oczywiście pogorszyłaby się bardziej, ale też powoli rynek pracy reaguje z dużym opóźnieniem, ta inercja jest tam bardzo widoczna. Także wydaje mi się, że cały czas możemy się trzymać, mimo koronawirusa, możemy się trzymać scenariusza łagodnego lądowania. To jest lądowanie wyraźne, wyraźne zejście z wysokości przelotowej do poziomu lądowania, dlatego że ta dynamika PKB obniża się dość wyraźnie. No ale to nie jest scenariusz, który powiedzmy sobie generuje nam jakieś wyraźne pogorszenie sytuacji na rynku pracy. My mamy wciąż wzrost płac w okolicach 7%, nieco powyżej 7% w tym roku prognozowany. Przy delikatnym spadku zatrudnienia poza rolnictwem. Tak? Czyli jakaś jest niewielka grupa, precyzyjnie to jest kilkadziesiąt tysięcy osób, które mogą stracić pracę. Ale no to nie jest duża zmiana. To nie jest na tyle duża zmiana, żeby móc formułować takie czarne prognozy dotyczące zdolności kredytowej gospodarstw domowych.